Cześć! W tym filmiku pokażę Wam moje kotki shorthair. Będą one w kolejności, w jakiej je dostałam. Zapraszam do oglądania. Oto Luna, mój pierwszy shorthair, który ma dziurkę. Kupiłam ją przez Allegro. To jest Vanessa. Vanessa ma dziurkę i kupiłam ją w sklepie. To jest Limonka. Limonka ma dziurkę i odkupiłam ją od koleżanki. To jest Jenny. Jenny ma dziurkę i kupiłam ją przez OLX. To jest Spike. Spike ma dziurkę i dostałam go na Wielkanoc. To jest Elena. Elena ma dziurkę i kupiłam ją przez Allegro. To jest Evi. Evi ma czerwony magnesik i wygrałam ją na licytacji na Allegro. To jest Kelly. Kelly ma dziurkę. Kupiłam ją w oryginalnym zestawie na Allegro. To jest Daisy. Daisy ma dziurkę i kupiłam ją przez OLX. To jest Adriana. Adriana ma szary magnes i kupiłam ją przez Allegro za... nie pamiętam ile, ale przez Allegro ją kupiłam. To jest Michelle. Michelle ma szary magnes, kupiona przez Allegro. To jest Queen. Queen ma dziurkę, też kupiona przez Allegro. To jest Brooklyn, w skrócie Brooke. Brooke ma szary magnes i kupiłam ją przez OLX. To jest Kesha. Kesha ma dziurkę i kupiłam ją przez OLX. To jest Eliza. Eliza ma czerwony magnes i kupiłam ją przez OLX. To jest Carmen. Carmen ma czerwony magnes i kupiłam ją przez OLX. To jest Megan. Megan ma dziurkę i kupiłam ją przez Allegro. To jest Frank. Frank ma szary magnes i kupiłam go przez OLX. To jest Sunny. Sunny ma dziurkę i kupiłam ją przez OLX. To jest Diana. Diana ma szary magnes i kupiłam ją przez OLX. To jest Miranda. Miranda ma dziurkę i kupiłam ją przez OLX. To jest Kira. Kira ma szary magnes. Kupiłam ją przez OLX. To jest Juliet. Juliet ma czerwony magnesik i kupiłam ją przez OLX. To jest Melanie. Melanie ma szary magnes i kupiłam ją przez Allegro. To jest Katie. Katie ma czerwony magnesik i również ją kupiłam przez OLX. To jest Centka. Centka ma dziurkę i kupiłam ją przez Allegro. To jest Diana. Diana ma dziurkę i kupiłam ją przez OLX. To jest Delilah. Delilah ma dziurkę i również ją kupiłam przez OLX. To jest Miranda. Miranda ma dziurkę, kupiłam ją przez OLX. A więc to są moje wszystkie kotki shorthair. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do następnego filmiku. Papatki!